Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na recenzję książki, która przeniesie Was do bardzo urokliwego miasteczka Bluebell. I tą książką jest książka Denise Hunter, Jezioro Tajemnic. Akcja książki rozgrywa się w miasteczku Bluebell i główną bohaterką tej części, ponieważ jest to pierwszy tom z serii Pensjonat Bluebell, tą bohaterką jest Molly i Molly wraz z rodzeństwem postanawia otworzyć pensjonat w tej miejscowości i spełnić marzenie ich nieżyjących rodziców, którzy zmarli, ponieważ zdarzył się wypadek samochodowy. I tutaj rodzeństwo postanawia wyremontować stary, zabytkowy pensjonat i podczas tego remontu Molly znajduje list ukryty, który nigdy nie dotarł do adresata. Po przeczytaniu tego listu Molly tak jakby jest zaintrygowana tym listem i chce bardzo dowiedzieć się, kto miał otrzymać ten list i chce go doręczyć. Wraz z Molly, gdy ta odnajduje ten list, jest bardzo uroczy i tajemniczy mężczyzna o imieniu Adam, który przyjechał do Bluebell w celu poszukania inspiracji. I mężczyzna, widząc to zacięcie oraz to, jakie wrażenie wywarł list na Molly, postanawia jej pomóc. I tak oto tym sposobem ta dwójka bohaterów spędza ze sobą coraz więcej czasu. Jeżeli chodzi o tę powieść Denise Hunter, to ona bardzo intryguje. Jest naprawdę ciekawa, a bohaterowie bardzo dobrze skonstruowani. I jeżeli chodzi tutaj o Molly Bennett, to jest ona bardzo dobrą i uśmiechniętą dziewczyną, która też skrywa w sobie wiele nieprzepracowanych emocji. Ma to związek ze śmiercią jej rodziców, ponieważ kiedy zdarzył się wypadek, ona nie miała dla nich czasu i też wyrzuca sobie to, że te ostatnie chwile, które mogła poświęcić na to, żeby się z nimi spotkać, odrzuciła i zajęła się swoimi sprawami. I Molly, mimo tak młodego wieku, naprawdę przyjmuje na swoje barki bardzo dużą odpowiedzialność. To pragnienie otworzenia ukochanego pensjonatu, który był marzeniem jej rodziców, jest dla niej najwyższym takim celem. To według mnie taka swoista spuścizna rodzinna, gdzie jest mnóstwo wspomnień, gdzie może w tym każdym zakamarku tego miejsca czuć obecność rodziców. To też właśnie pokazuje, że ta rodzina i ta miłość do rodzeństwa jest dla niej najważniejsza. I tak jak już wspomniałam, w powieści pojawia się też tajemniczy Adam, który pojawia się w miejscowości Bluebell w poszukiwaniu inspiracji i jest on autorem bestsellerowych powieści, ale pisze te wszystkie powieści pod pseudonimem. I tutaj jest też tak, że Molly uwielbia czytać książki i jest zafascynowana autorem właśnie Nathanielem, który wydaje wspaniałe powieści, ma jego wszystkie książki na półce i nie wie, bo skoro Adam pisze pod pseudonimem, to nikt nie wie, jak on wygląda. Nie wie, że to właśnie ten autor przyjechał do pensjonatu, który ona próbuje otworzyć z rodzeństwem. Adam, decydując się na pomoc Molly w poszukiwaniu adresata listu, żeby mógł go przeczytać, tak w tym całym poszukiwaniu upatruje znalezienie zaczątka inspiracji do jego nowej powieści. Ale też tutaj w tym przypadku posuwa się on do bardzo nieładnej rzeczy, do kłamstwa. I to jego słodkie kłamstewko nie przynosi nic dobrego. Oczywiście Denise Hunter już przyzwyczaiła mnie do tego, że potrafi wyjść z każdej sytuacji opisanej w książce i później przekuć to w jakąś dobrą sytuację, żeby między bohaterami się ułożyło, ale tutaj to zachowanie bardzo, ale to bardzo mnie zasmuciło. Muszę też przyznać, że ta książka miała kilka ciekawych zwrotów akcji, więc ja się przy niej naprawdę fajnie bawiłam. Zmierzając już do podsumowania, chcę powiedzieć, że Denise Hunter pisze takim subtelnym, bardzo przystępnym i dobrym stylem, co sprawia, że te wszystkie emocje, które mają bohaterowie, odczuwa się je, tak? I jest się z nimi na dobre i na złe. Jest to książka na jeden wieczór. Ja właśnie ją pochłonęłam podczas jednego wieczoru, także bardzo się, ale to bardzo się dobrze przy niej bawiłam.
I co ja sądzę o tej książce? Jest to bardzo słodka, miła powieść dla fanów romansów, więc ci, którzy je uwielbiają, będą się przy niej świetnie bawić. Mamy tutaj naprawdę bardzo fajnych bohaterów, dobrze skonstruowanych. Oprócz Molly mamy tutaj jej brata Lewiego oraz siostrę Grace, gdzie w kolejnych częściach z tej serii Pensjonat Bluebell poznajemy ich historię, która dotyczy ich życia. Także jeżeli lubicie romanse i jesteście ciekawi tych zwrotów akcji, to naprawdę polecam Wam tę książkę. I oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, czy czytaliście już tę książkę. I jeżeli nie, to może czytaliście inne powieści Denise Hunter, które zapadły Wam w serce, zapadły Wam gdzieś w pamięci i chcecie się podzielić tytułem, bo być może jeszcze jakiegoś nie czytałam. W opisie pozostawiam Wam linki do moich social mediów, do mojego Instagrama, Facebooka oraz link do bloga. Zachęcam Was serdecznie do zaglądnięcia i my widzimy się już w kolejnym filmiku, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.